Sytuacja w Grupie Azoty, najłagodniej rzecz ujmując, jest dramatyczna. Podczas kontroli poselskiej wczoraj spotkałam się z zarządem Grupy Azoty, ale także z przedstawicielami głównych central związkowych. I te główne centrale związkowe, bardzo serdecznie zresztą dziękuję za to spotkanie, a wszystkie stawiły się na moje zaproszenie, a wcześniej sygnalizowały poszczególne centrale listami, że sytuacja z punktu widzenia ich, czyli obrońców praw pracowniczych, jest naprawdę dramatyczna. Jakaż to jest sytuacja? Oczywiście cały czas w grupie trwają audyty, a więc rozumiem, że poszczególne audyty będą dostarczały także wniosków co do dalszego działania. Natomiast na pierwszy rzut to, to co jest najważniejsze, jest absolutna potrzeba zdecydowania o wypracowaniu wspólnego stanowiska w związku z płynnością finansową. To nie jest tajemnicą chyba dla nikogo, kto obserwuje życie gospodarcze, że Grupa Azoty, trywializując, zbiera pieniądze na pensje. I tak, na przestrzeni ostatnich sześciu kwartałów Grupa Azoty odnotowała cztery miliardy złotych straty. cztery miliardy, to jest sześć kwartałów tylko. Sam dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zamknął się stratą trzy miliardy dwieście dziewięćdziesiąt milionów. W tym ubiegłym roku, dwudziestym trzecim, Grupa Azoty w znacząco wyższym zakresie niż w dwudziestym drugim roku musiała także korzystać z różnego rodzaju finansowania zewnętrznego, między innymi kredytów i faktoringu. A to spowodowało, że jest coraz bardziej zadłużona i na stan z trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego trzeciego roku to są blisko dziesięć miliardów, to jest blisko dziesięć miliardów zadłużenia, a więc naprawdę ogromne pieniądze. Um, czym to było spowodowane? No oczywiście warunkami zewnętrznymi, o których wiemy, tak? I wojna, i pandemia swoje zrobiły. To, co zadziało się w wyniku wojny, jeśli chodzi o eksport, import i, i ceny gazu, to o tym wszyscy wiemy. Ale to jest także fatalne zarządzanie i brak podejmowania działań wtedy, kiedy na koniec dwudziestego drugiego roku, czyli w tym ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, było widać, że sytuacja zaczyna być naprawdę dramatyczna. Jeśli ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok zamknął się stratą pięćset pięćdziesiąt milionów złotych, to już było widać, że mimo pierwszych dobrych dwóch kwartałów, drugie półrocze było naprawdę fatalne, trzeba było zacząć działać. Natomiast zarządzający wówczas Grupą Azoty tych działań nie podejmowali. To spowodowało między innymi fakt, że dwudziesty trzeci rok za-, zamknął się stratą ponad trzy miliardy. To są ogromne pieniądze.
Jeśli, jeśli zakończyć ten wątek finansowy w tym momencie, to trzeba powiedzieć jeszcze, że są wyniki za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i tu też jest strata. To jest trzysta trzydzieści trzy miliony straty netto, więc to też nie będzie dla Grupy Azoty dobry rok, ale to jest tylko jeden z problemów, z którymi Grupa Azoty musi się, e, musi się borykać. Więc pierwsze i najważniejsze to porozumienie z bankami, porozumienie z wierzycielami, ale zanim porozumienie z wierzycielami, to tym wierzycielom trzeba pokazać, że Grupa Azoty jest wiarygodnym partnerem. Do, do dzisiaj nikt takiego działania nie podjął. Dopiero na koniec marca powołany nowy zarząd rozpoczął błyskawiczną batalię i z bankami, i z wierzycielami. Siadano, usia- wreszcie ktoś usiadł do stołu po to, żeby rozmawiać. Te rozmowy to nie tylko są rozmowy zarządu, ale także rozmowy wszystkich departamentów. Są tworzone analizy i budowana ta no, aktualna sytuacja, która musi pokazać wierzycielom, że Grupa Azoty jest w dobrych rękach i że Grupa Azoty jest godnym partnerem do tego, żeby można było w nią jeszcze zainwestować, bo to inwestowanie jest po prostu potrzebne. A więc pierwsza, najważniejsza rzecz to jest, to jest porozumienie, rozmowy z instytucjami finansowymi i wypracowanie tego porozumienia na dłuższy czas, żeby można było złapać oddech, żeby można było dalej działać. No, do tego oczywiście potrzebni są pracownicy. Sama grupa, sam zarząd, sama Rada Nadzorcza niewiele tutaj znaczą. Jeśli wszyscy pracownicy będą um, w stanie wykazać, że są zainteresowani, zdeterminowani, żeby to, te porozumienia zostały osiągnięte, no to będzie szansa na to, że Grupa Azoty stanie na nogi. I oprócz um, tych negocjacji, o których mówiłam po, poprzednio, jak się okazuje, także nowum w Grupie Azoty, mianowicie w Tarnowie i we wszystkich pozostałych spółkach, a więc i w Puławach, i w Kędzierzynie, i w Policach, do stołu zasiadają przedstawiciele zarządów i przedstawiciele central związkowych. Takiej praktyki, żeby wszystkie centrale zasiadały, no dawno w Grupie Azoty nie było. Um, więc związkowcy zasiadają także i rozmawiają, e, rozmawiają o tym, co dotyczy bezpośrednio pracowników. No wiadomo, że jeśli mówi się o tym, żeby znaleźć porozumienie i żeby być wiarygodnym, to trzeba przedstawić dobry plan. Pierwsza część tego planu, tej pokazania wiarygodności Grupy Azoty, to jest kwestia restrukturyzacji i oszczędności. Działania optymalizujące koszty objęły w pierwszej kolejności zarząd i kadrę menedżerską. Zmniejszona została liczba komórek organizacyjnych, liczba stanowisk dyrektorskich oraz koszty wynagrodzeń w odniesieniu do stanowisk menedżerskich. Znacznie zredukowano liczbę członków organów nadzorczych i zarządczych w spółkach grupy, uzyskując konkretne efekty finansowe. To są setki tysięcy złotych. To są setki tysięcy, które tutaj mamy. No ale y, analizuje się także i rozmawia się o, z centralami związkowymi.
O rozwiązaniach w grupie kapitałowej, które oparte są także na, zakład, na zakładowym układzie zbiorowym pracy. On nie został wypowiedziany, on jest analizowany, więc to jest o tyle bezpieczne dla pracowników, że nikt tego układu nie wypowiada, ale on jest cały czas analizowany, bo gdzieś te oszczędności muszą być poczynione. Są takie zapisy w, w układzie zbiorowym, które są bardzo kosztochłonne, więc może na tych zapisach trzeba zacząć pracować. Takie prace są w tej chwili organizowane. A więc to bardzo chcę podkreślić, bo to dla mnie jest bardzo ważne, że zarządzający grupą bardzo poważnie podchodzą do tematu i bardzo poważnie traktują pracowników. Wszystkie organizacje związkowe siedzą przy wspólnym stole i o tym rozmawiają. Um, obecnie zarząd na nowo definiuje pojęcie konsolidacji w ramach grupy. Wiecie Państwo, że na grupę składa się bardzo wiele spółek. Ta spółka w Tarnowie jest siedzibą grupy, ale nie jest jedyną. I też trzeba sobie zdać sprawę z tego, że jeśli cała grupa stanie na nogi, to wtedy i poszczególne spółki będą się miały lepiej. Ja wiem, że z punktu widzenia czy mojego, czy w ogóle mieszkańców Tarnowa bardzo istotna jest, bardzo istotny jest ten wątek tarnowski. To, żeby tu w Tarnowie po pierwsze była stabilizacja finansowa, po drugie, żeby na tę spółkę, tarnowską spółkę, był nowy, dobry pomysł, bo ona przez te ostatnie lata była wyjątkowo zaniedbana. Jak popatrzymy na udziały, na inwestycje, które odbywały się w poszczególnych spółkach, Police, Puławy, nawet Kędzierzyn, to Tarnów był absolutnie na szarym końcu, więc tutaj ten dobry, nowy pomysł na um, spółkę tarnowską też jest potrzebny, ale cały czas w tej perspektywie dbania o całą grupę. Przemysł chemiczny idzie do przodu. To nie jest tak, że ktoś będzie czekał na to, aż się grupa Azoty pozbiera. Poszczególne firmy zajmujące się chemią rozmawiają już o unowocześnianiu produkcji, o nowych źródłach energii i tak dalej, i tak dalej, a grupa Azoty musi się dzisiaj borykać z konsekwencjami, które pozostawili jej poprzednicy i to jest moim zdaniem naprawdę bardzo istotne. I, i jeszcze jedna, jeden ostatni wątek związany właśnie z rynkiem, to jest kwestia importu nawozów z Rosji i Białorusi. Wszyscy o tym rozmawiają, wszyscy o tym wiedzą, natomiast no, przez te ostatnie lata nic państwo z tym nie zrobiło. Więc oczekiwanie, że w ciągu kilku miesięcy nowy rząd jest w stanie błyskawicznie doprowadzić do zmian, jest trochę przesadzone. Ale nad tym się pracuje, nad tym, nad rozwiązaniem tego problemu, czyli importu, który ma zbyt niskie cła i który jest no, po prostu wszechobecny. No, to jest kluczowe zadanie dla, dla rządzących, ale także dla zarządu Grupy Azoty. Nie tylko dla rządzących w naszym kraju, ale także dla Unii Europejskiej. I tutaj no, bardzo mocno widać, że do tej pory nie współpracowano w Unii Europejskiej w związku z tym tematem, że poprzednicy, którzy byli na permanentnej wojnie z przedstawicielami Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, zaniedbali ten temat, a można było działać. Działania Unii Europejskiej są potrzebne bardzo, bo to jest no, mimo wszystko bardzo Bardzo ważne, żebyśmy wszyscy stanęli w jednym szeregu i wszyscy, i my, i Niemcy, i Francuzi, i wszyscy pozostali potrafili powiedzieć jednym głosem i potrafili podjąć działania, które zdecydowanie poprawią tę sytuację na rynku nawozów. A więc cła, to po pierwsze, ale także to wspólne stanowisko w sprawie konkretnych działań przeciwko Rosji i Białorusi. No, nie może tak być, że nasze produkty, tak właśnie jest, nasze produkty są niekonkurencyjne, są drogie, bo niestety koszty produkcji są ogromne. Tymczasem no, także Polacy, ale i przeróżne inne firmy wwożą do Polski ciągle nawozy i półprodukty z Białorusi i z Rosji. Chcę podkreślić jeden fakt. Centrale związkowe zwróciły się do mnie, przypuszczam, że do innych posłów też, chociaż tej pewności nie mam, z prośbą o to, abyśmy wspólnie usiedli do stołu i rozmawiali. Zwróciła się centrala N S Z Z Solidarność, ale także, oni, oni oczywiście osobno, natomiast na drugim liście, liście, który został wysłany także do premiera Donalda Tuska i do, do ministra rolnictwa, do innych członków rządu, podpisani byli wspólnie członkowie Związku Zawodowego Pracowników Ruchu Ciągłego, N S Z Z Pracowników Grupy Azoty w Tarnowie i Autonomiczny Związek Zawodowy Pracowników Zakładów Azotowych w Tarnowie. A podczas tego spotkania z centralami związkowymi um, oczywiście zidentyfikowano problemy, które są do rozwiązania. Um, przedstawiciele pracowników mówili także o tym, co do tej pory w Grupie Azoty działo się źle i co uważają, że powinno zostać poprawione, naprawione, bądź też po prostu rozliczone. Ja tutaj na to bardzo liczę, że kiedy kolejne audyty będą położone na stole, to będziemy mogli decydować o tym, nie my, tylko prokuratura, o tym, komu postawić konkretne zarzuty, bo ja jestem przekonana, że jeżeli przez sześć kwartałów nikt nie podejmuje decyzji, które mają spółkę ratować, no to jest to przynajmniej zaniechanie, niepodjęcie działań, zaniechanie. To jest bardzo ważne. Nie chcę powiedzieć już o innych decyzjach, które były podejmowane i o których podczas wczorajszego, podczas wczorajszej kontroli poselskiej także rozmawialiśmy, między innymi o tym, że spółka miała ogromne długi, a wciąż jeszcze były prowadzone sponsoringi. Samo odcięcie sponsoringów to jest kwota ponad trzydziestu, trzydziestu pięciu milionów złotych, więc to, to są konkretne pieniądze w skali roku, ale ciągle jeszcze na Polską Fundację Narodową płacone były także składki. To są, to jest siedem, kapitał założycielski plus siedem milionów rocznie. Więc żadnej refleksji, żadnego działania na korzyść spółki, żadnego działania po to, by tę spółkę ratować w sytuacji, kiedy przemysł chemiczny w całej Europie borykał się z problemami cen gazu i, i różnymi innymi.